Kasper, ten dzisiejszy mecz nieudany. Co się wydarzyło w tym dzisiejszym pojedynku? Bo od samego początku to nie była ta gra, na którą się tutaj nastawialiście.
No na pewno można powiedzieć, no parę czynników na to się widać, że Śląsk o wiele mocniejszy zespół fizyczny, tam dużo graczy dwumetrowych, nawet na pozycji numer trzy, czy Siembiga, czy Kozłowski, to są gracze po metr dziewięćdziesiąt pięć wzrostu. I widać, że od samego początku realizowali taktykę, że po prostu grają tą piłkę mocno pod dechę. No my mieliśmy problem z przeciwstawieniem się tego, dopiero gdzieś tam jak postawiliśmy tą strefę, można powiedzieć w strefie trochę inaczej, ale i tak nam w tej strefie pozbierali za dużo piłek, pięćdziesiąt pięć zbiórek naprawdę, można powiedzieć, <clears throat> tym, że po prostu mogli sobie te akcje kontynuować dalej, nawet jak nie trafili trzech rzutów do tego, a z drugiej strony no dzisiaj nasza bardzo słaba skuteczność w rzutach za trzy punkty, dziewiętnaście procent na swojej sali i to parę takich rzutów, gdzie mieliśmy z czystej pozycji na przełamanie, można powiedzieć, że goniliśmy rywala i myślę, że zawsze jak to jest, jak się dogania rywala, moglibyśmy odskoczyć i przy-, przejrzeć ten wynik, ale z każdym rzutem te głowy schodziły niżej, niżej, nie trafialiśmy. A to, że po prostu zespół Śląska, tak jak powiedziałem, no fizycznie bardzo zespół mocno, bardzo mocno zaciskał ten środek, bardzo ciężko było wejść. Nam wiemy, że Śląsk wykorzystywał to, że po prostu nasi wysocy z dwóch młodych zawodników, zmiennicy ich to są jeszcze młodsi kadeci i gdzieś tam mocno zacieśnili, żeby odpuścili naszych wysokich, ale też mocno, żeby po prostu zaraz dochodzili do nich i to był problem. No dzisiaj niestety nie trafiali, gdyby może trafiali, byłoby trochę inaczej.
No właśnie, bo ten nieudany początek, później w tej pierwszej kwarcie walczymy i ta druga część drugiej kwarty to był taki decydujący moment tego meczu, bo później pomimo tego, że próbowaliśmy, to nie wróciliśmy do tego meczu.
No ale w drugiej kwarcie wyszliśmy na prowadzenie, mieliśmy cztery czy pięć punktów i, i znowu taki przestój, przestój, przestój w grze mieliśmy. Zespół, zespół Śląska młodzi, bardzo fajny, no widać, że to jest no, najlepsi gracze z, w kraju wybierani. Zresztą Śląsk od wielu, wielu lat tak prowadzi swoją politykę, że ściąga tych, naj, można powiedzieć, najwyższych, najlepszych i, i grają. To jest bardzo fizyczny zespół. Nam się zawsze bardzo ciężko grało ze Śląskiem. Przypomnę, w tamtym roku przegraliśmy też dwa mecze bardzo wysoko. No, wiąże się z tym, że my no, nie mamy tej fizyczności, tak? Nasz zespół nie ma tej fizyczności, nawet dzisiaj wzmocnienie Marcinem Dymałą, ale Marcin Dymała to też nie jest gracz na cztery pięć, który mógłby nam pomóc w walce pod deską czy coś, tylko to jest gracz na pozycji numer dwa. No więc zabrakło nam tej fizyczności i mówię, no z każdym meczem w tamtym roku też brakowało tego, przegraliśmy dwa mecze wysokie, ja się obawiałem tego meczu właśnie tej fizyczności. Mówię, no Śląsk, chociaż to są młodzi gracze, ale tak jak w tamtym roku, to idą cały czas tym samym programem i widać, że ta fizyczność u nich jest na najwyższym stopniu.
Ale my się nie spuszczamy głów, chcemy walczyć dalej i teraz mamy w tym tygodniu dwa mecze bardzo ważne juniorów i myślę, że też pokażemy, że grając ostrowską młodzieżą, ostrowskimi wychowankami, ostrowskimi chłopakami, że też można grać dobrze w koszykówkę.
Jacek, gratulacje, bo wygrywacie ten mecz w zdecydowany sposób. Co było kluczowe w tym pojedynku? Jak ty ocenisz ten mecz?
Przede wszystkim cierpliwość i mądra gra w ataku. Wiedzieliśmy, że zespół z Ostrowa jest no, niezbilansowany, można powiedzieć, że wspomagają ten projekt młodzieżowy, który jest w Ostrowie, gracze z Ekstraklasy. I no wiadomo, tutaj dysproporcja w umiejętnościach była duża, więc skupiliśmy się, krótko mówiąc, na tych trzech graczach. Chcieliśmy ich gdzieś tam ograniczyć, to się tam przy Pławuckim może nie udało do końca, ale przy, przy Dymale i przy Wojciechowskim tak. Obrona hard show na pick and rollu zrobiła swoje. Troszeczkę miałem pretensji o nonszalancję i, i jeśli chodzi o zbiórkę w obronie, bo tam za dużo zbiórek zespół Ostrowa zrobił. Dzięki temu miały posiadanie, jakieś tam punkty drugiej, trzeciej szansy były i to było troszeczkę niepotrzebne. Także w moim odczuciu mogliśmy spokojnie tam mniej niż siedemdziesiąt punktów w obronie stracić. Jeśli chodzi o atak, to tutaj nie mam kompletnie zastrzeżeń, poza tam fragmentem w drugiej połowie, gdzie mieliśmy problem z rozbiciem strefy troszeczkę, bo strefa trzy dwa zespołu Ostrowa była dosyć wysoka, mieliśmy problem z uruchomieniem pierwszego podania, ale gdzie powiedzmy to nie było jakby tam też problematyczne w kontekście końcowego, końcowego wyniku.
Ty masz młody zespół, ale ten młody zespół już gra taką cierpliwą koszykówkę, już potrafi wykorzystywać swoje przewagi. Widać w tej grupie tą smykałkę do basketu, ten talent.
Czy tak, na tym to polega. Tutaj wiadomo, my nie mamy jakiejś tam presji wyniku. Chodzi o to, żeby tych chłopców młodych o-, ogrywać i tutaj jest dla nich kapitalna możliwość właśnie grania w drugiej lidze. Także jak dzisiaj dochodzi do tego, że mają możliwość konfrontowania się przede wszystkim na, dzisiaj na pozycjach obwodowych przeciwko takim zawodnikom, no to nic, tylko się z tego gdzieś tam cieszyć. Jeśli umieją rozwiązywać pewne rzeczy i grać odważnie, nie wycofywać się z gry, być skutecznym, być cierpliwym, na, robić swoją robotę, no to, no to tak, to tutaj tak. Jeśli chodzi o dzisiaj o, o pierwszą połowę, no to mówię, tutaj czytanie gry było naprawdę na fajnym poziomie, nie mieliśmy problemu, no i stąd, nie wiem, ponad dziewięćdziesiąt punktów rzucone to jeszcze żeśmy w tym sezonie nie rzucili, no to widać, że ta ofensywa była i, i dobra, i skuteczna, i, i były ponowienia akcji i ta, ta dysproporcja się gdzieś tam, jeśli chodzi o zdobycz punktową, fajnie rozkładała.
I końcówka, koniec meczu. Zwycięstwo zespołu gości Exile.